Panie profesorze, gratulujemy kolejnych wygranych wyborów. Która to będzie kadencja i jakie ma pan plany?
Jest to dla mnie wielki zaszczyt, wielka radość i satysfakcja, że koledzy, bardzo wybitni okuliści, światowa okulistyka w polskim wydaniu, poprosili mnie o kontynuowanie mojej misji już w trzeciej kadencji. Po raz trzeci zostałem przewodniczącym Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich. Po rzeczywiście bardzo gruntownych zmianach, bo dwie poprzednie kadencje to było przede wszystkim uruchomienie platform edukacyjnych, zarówno online, jak i kilku spotkań i zjazdów w ciągu roku. Również nawiązaliśmy bardzo silne i aktywne współpracę z towarzystwami międzynarodowymi i również zachęciliśmy kolegów, zarówno bardzo doświadczonych okulistów, ekspertów i chirurgów, ale również kolegów, którzy dopiero wchodzą w ten zawód, czyli zarówno szkolących się rezydentów, czy też młodych chirurgów, którzy zaczynają kształcenie w tym obszarze, żeby dołączyli do nas. To już jest kilkuset członków. Mamy również bardzo dobre wyniki finansowe, bo o tym też prezes stowarzyszenia musi myśleć. I mamy kilka spotkań w ciągu roku, od Lublina poprzez Kraków, Warszawę, ale też Poznań i na przykład wymienię z mniejszych takich spotkań Wałbrzych, z tym, że również oczywiście spotykamy się w Białymstoku i innych miastach, stąd rzeczywiście te lokalne ośrodki coraz prężniej działają. Mamy powołanych przewodniczących tych lokalnych oddziałów i bardzo silną konsolidację środowiska.
Jakie plany w takim razie na tą kadencję?
Z takich dosyć spektakularnych planów chciałbym wymienić na przykład powołanie ośrodka szkoleniowego dla polskich okulistów w Bombaju w Indiach, gdzie będziemy zapraszać młodych adeptów chirurgii po to, żeby szkolić ich również w formule hands-on. Mamy oczywiście plany rozszerzania współprac z innymi towarzystwami. Wspomnę tu o Middle East Ophthalmology Meeting Society. To jest towarzystwo z Dubaju, gdzie nawiązaliśmy już kontakty, mamy umowę i w przyszłym roku chciałbym zachęcić polskich młodych okulistów do aktywnej współpracy i uczestnictwa w tym zjeździe z prezentacjami publikacji, artykułów, prezentacji tam na miejscu w Dubaju.
Jeżeli chodzi o takie zmiany, o które jako towarzystwo, bo wiadomo, że poza konsultantem krajowym także towarzystwa wnioskują do ministerstwa o różne zmiany, czy jest coś, na czym by panu zależało?
W tej chwili muszę podkreślić bardzo kluczową rolę pana profesora Marka Rękasa, konsultanta krajowego, który jest wiceprezesem Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich. Wspiera mnie. W zasadzie ramię w ramię pracujemy nad tym, żeby wprowadzać nowe rekomendacje, nowe zmiany. Pan profesor tutaj oczywiście jest postacią wiodącą, kluczową. Natomiast my jako środowisko wspieramy pana profesora. Wiemy o ciągłych zmianach, jeśli chodzi o na przykład wycenę procedur, czy mówi się o odwróceniu piramidy świadczeń na korzyść AOS-u, ale też takie zmiany jak nowe formy szkolenia, kursy atestacyjne przed specjalizacją, przed egzaminem specjalizacyjnym, czy różnego rodzaju rozmowy nad kształtowaniem i poprawą już świetnie działającego programu lekowego, który w tej chwili się w Polsce rozwija, ma rzeczywiście dzięki temu ratujemy tysiące ludzi przed nieodwracalną ślepotą. My również wydajemy bardzo dużo, cały szereg rekomendacji dotyczących takich dziedzin jak chirurgia refrakcyjna, chirurgia zaćmy, iniekcje doszklistkowe. Także tu jesteśmy bardzo aktywni. Też oczywiście otwarci jesteśmy na współpracę z Polskim Towarzystwem Okulistycznym, tak żeby iść ramię w ramię i kształtować i unowocześniać polską okulistykę.
To bardzo dziękujemy za rozmowę i jeszcze raz gratulujemy.
Bardzo dziękuję, kłaniam się nisko.